Wzrosty na amerykańskich giełdach przez dziesięć lat tak naprawdę były skupione wokół jednego segmentu. Tam tak naprawdę cały segment spółek technologicznych przewodził hossie, a wszystkie inne sektory, takie jak sektor przemysłowy, sektor finansowy, sektor przetwórczy czy wydobywczy, zostawały gdzieś z tyłu. Oczywiście też rosły, ale nie mogły równać się z tym, co pokazywały czempiony nasdaqowe. To, co zobaczyliśmy w ostatnich trzech, czterech kwartałach, to pewne odwrócenie sytuacji, bo Nasdaq nadal nie spada, jest na minimalnych plusach w tym roku, natomiast ten segment, który bardzo mocno zyskał na znaczeniu, to jest cała grupa spółek cyklicznych. Tutaj mówię nie tylko o bankach, ale na przykład o spółkach z sektora wydobycia ropy, o małych i średnich przedsiębiorstwach amerykańskich, które są wrażliwe na gospodarkę i na makroekonomię. Więc w tych ostatnich dwóch, trzech kwartałach widać pewną rotację, pewien przepływ inwestorów do tych bardziej cyklicznych tematów. Moim zdaniem to jest znak, że inwestorzy zaczynają wyceniać odbicie gospodarcze, zaczynają wyceniać ten powrót gospodarek po pandemii do normalności. Natomiast w długim terminie to nie oznacza według mnie, że nagle zobaczymy jakiś gwałtowny spadek samego Nasdaqa, samych tych czempionów internetowych, które ciągnęły nas przez dziesięć lat i tak naprawdę były podstawą wielu spektakularnych stóp zwrotu. Ta sytuacja, którą obserwujemy obecnie, wynika tak naprawdę z wielu czynników. Z jednej strony banki centralne, które wspierają swoją płynnością rynki finansowe, zarówno po stronie dłużnej, jak i akcyjnej. Z drugiej strony mamy też strukturę rynku amerykańskiego, gdzie bardzo duża część inwestorów, czy to detalicznych, czy to bardziej profesjonalnych, jednak inwestuje swój kapitał bezpośrednio na giełdzie. Jeżeli porównamy nastawienie inwestora amerykańskiego i polskiego, to inwestor polski dużo częściej zaangażuje się na przykład w nieruchomości, podczas gdy dla amerykańskiego podstawowym wyborem będzie właśnie rynek akcyjny czy rynek finansowy jako całość. Więc to jest trochę inna mentalność połączona ze wsparciem od instytucji, no i jeszcze do tego całkiem dobrymi, rosnącymi wynikami spółek, które ponadto na bieżąco skupują swoje akcje. Więc mamy cztery takie czynniki, czyli spółki, czyli inwestorzy, czyli płynność, no i same wyniki, które wpływają nam na to, że od wielu lat rynek amerykański rośnie i tak naprawdę nie ma jakichś istotnych powodów, żeby w najbliższych dwóch czy trzech kwartałach spodziewać się nagłego krachu. Co by mogło ten krach wywołać? Oczywiście możemy szukać różnych czarnych łabędzi. Dużo mówi się ostatnio o napięciach na linii Chiny-Tajwan, w które mogłyby jakoś zaangażować się Stany Zjednoczone. Jest jeden z takich czarnych łabędzi. Drugim jest oczywiście permanentny charakter wirusa. Gdyby okazało się, że szczepionki nie działają i że terapie, które mamy, okazują się nieskuteczne, to też mogłoby doprowadzić do jakiegoś pogorszenia sentymentu i dalszej wyprzedaży na rynkach.
Ale od strony takiej czysto makroekonomicznej raczej cały czas wydaje mi się, że będziemy mieli wsparcie, bo ani banki centralne nie chcą się wycofywać ze swojej polityki, ani rządy na razie nie chcą wycofywać wsparcia fiskalnego dla gospodarek, no ani inwestorzy nie przechodzą w kierunku takiego bardziej ostrożnego nastawienia. Czyli ani od strony makroekonomicznej, ani od fiskalnej, ani od sentymentowej nie ma takich sygnałów, które świadczyłyby o rychłym krachu na rynku. Oczywiście jeżeli pojawi się jakiś czarny łabędź, czy to geopolityczny, czy bardziej jakiś pandemiczny, to można się spodziewać chwilowego pogorszenia sentymentu i spadków takich, jak mieliśmy w marcu czy kwietniu dwa tysiące dwudziestego, ale według mnie scenariuszem bazowym nadal jest ten powolny wzrost, który widzieliśmy w ostatnich kwartałach.